Summertime in Blue. Lato zapisane w odcieniach błękitu. Letni poranek. Świat budzi się powoli, otulony pastelowym światłem i śpiewem ptaków. W ogrodzie skrzydła motyla musną delikatnie płatki hortensji. W wazonie na werandzie bukiet chabrów i zapach lata w filiżance herbaty. Tu czas płynie spokojniej. Każdy detal jak zasuszona kartka wspomnień. Stare listy, przecierane faktury i miękkie, pastelowe tła w stylu shabby chic. Summertime in Blue to opowieść o nostalgii i harmonii, o letnich dniach pełnych spokoju, gdzie błękit opowiada własną historię. Na końcu różnorodność motywów i grafik, które pokazują, jak wiele twórczych dróg kryje się w tej jednej kolekcji.